Czołem. Hobbystyczny rolnik dzisiaj. Lecimy z opryskiem rzepaku. Trochę późno, dwuliścienne. No ale tak, z, tak wyszło jak wyszło. Opryskiwacz już nalany. Lecimy z tematem. Belkel Clipper. Eee, dosyć dobry środek, znaczy z jednych z lepszych, tak mi się wydaje, bo krótko i na temat wszystko ładnie bierze, nie ma co tutaj e, zbytnio narzekać, bo u siebie to u mnie to pięknie to wziął to wszystko, więc tutaj myślę, że Damiana też spokojnie sobie poradzi. Wlałem trochę mniej wody, bo i tak opryskiwacz już szwankuje, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy będzie git, czy nie. W razie czego to i tak na hektar nam zostało. Jedziemy standardowo pod las, na łąkę, na rejowiec i tak dalej, i tak dalej. Eee, nie będziemy tutaj wymyślać błąd. Eee, wyskakuje dalej. To jakiś tam, mówię, tego wentylatora, więc on nie ma wpływu zbytnio na e, maszynę ani na operatora, więc może sobie popiszczywać, tylko że to denerwuje człowieka. E, już serwis ma przyjechać, jest umówiony. Damian wszystko ogólnie serwisuje, co jak inaczej. Czego nie wiemy, nie da się naprawić, e, to serwis przyjeżdża i nam to serwisuje. A jeżeli coś tam sami damy radę zrobić, to nie ma problemu u nas też. Mamy dzisiaj yy, dwunastego października. Ja wczoraj u siebie robiłem grzybówkę. Trochę mnie zaskoczyła temperatura w nocy. Niestety spadła przy gruncie do zera prawie, więc trochę się zaraz boję, że martwię, że coś tam mogłem pójść nie tak. No ale zobaczymy.
Chce mi się zbytnio wychodzić, wam pokazywać, jak ten rzepak wygląda, no ale wygląda naprawdę bardzo dobrze. Regulacja w idealnym momencie, bo widzę, jest tak ładnie wciśnięty, nie jest taki wybujały w górę, tylko rozłożony idealnie, e, ideal, idealnie jest rozłożony na powierzchni ziemi. Naprawdę, naprawdę fajnie się to prezentuje. No siew był punktowy w rozstawie co czterdzieści pięć centymetrów. Ktoś tam mi pisali na Agrofoto, czy gdzieś tam, że to nie jest, to, czy to może źle tam powiedziałem, albo yy, ten, co bo napisałem co czterdzieści pięć chyba mówiłem, czy pisałem, no mniejsza z tym, no ale wiecie, o co chodzi, punktowo. Mm, też są jakieś tam niedobitki, widzę, nie poschodziło to tak, jak powinno poschodzić. Niziutko dajemy. Oj, myślę, że wystarczy, więcej nie trzeba. Dobra. Będziemy pryskać na ręcznym ustawieniu, cztery bary. O, jest. Dobra. I lecimy z tematem. Chwilę poczekałem, żeby przez te końcówki przeszedł ostatni oprysk, bo to rzepak i tak był pryskany. Więc e, tam zbytnio się nie przejmuję. Włączę przedni napęd. Niech ma lżej, lżej ciągniczek. Ach, cztery jest. A, bo to chwasty jest, więc musimy cofać w każdy za... zakamarek. Nie mówię, no pod korzeń nie wiem, to tam coś jakiś nawóz poszedł, mi nie było przy siebie, więc ciężko mi powiedzieć. Ogólnie widzę samosiewy, coś tam bierze, są te samosiewy, więc nie jest źle. Belkę Clipper ma się do tego, że on dosyć szybko bierze chwasty, on tam chyba na drugi dzień, jak dobrze kojarzę, czy na trzeci, już widać, ee, już widać efekt joja. <laughs> A tak serio już widać właśnie efekt e, pryskania. Tutaj naprawdę fajny człowiek mieszka. E, Dobra, cofamy, cofamy. Ja u siebie wczoraj też grzybówkę wyrobiłem. To i tak na vlogu zobaczycie, bo już tam gdzieś tam nie wiem, kurde, jak to było, tak? Tak. Dobra. O to właśnie mi chodzi, żeby jedna strona była niżej, wypoziomować to. W piątek jadę po nowy nabytek. Nowy, stary nabytek, szczerze mówiąc. Trochę niektórzy będą zaskoczeni, co to, co to będzie. Na pewno będą zaskoczeni. Eee, jest to na pewno siewnik. Eee, więc możecie pisać w komentarzach, jaki to siewnik. Co mógłby Damian kupić. Ale naprawdę, ee, jak zobaczycie, to będziecie w szoku. Tak wam powiem. Ile ja jadę dokładnie? siedem, siedem i pół, siedem sześć widzę. Muszę sobie zaraz zobaczyć, ile ja jeżdżę dokładnie. Bo tutaj serwis. serwis. Yy, Kutera ma przyjechać do, do tego, do opryskiwacza i go ogarnąć.
No mówię, e, będziemy dokładać dodatkowe filterki do opryskiwacza. E, prawdopodobnie jeszcze nie wie, e, dokładnie nie wiemy co jeszcze. Bo może być tak, że e, nie chcę nic mówić oczywiście, no całego systemu nie możemy wywalić. Aha. O, jesteśmy na kolejnym polu. Po rzepaku mogę stwierdzić to samo. Ze skracaniem Damian fajnie trafił, ja trochę już później, bo no, no to u mnie to wiecie, mozaja. Ale na wiosnę na pewno się tutaj nie wbijemy, bo jest tak mokro. Dobra. Muszę tam końcówkę zaraz pójść z nią coś zrobić, bo coś mi... To to jest... A, to ta. Dobra. Czekajcie. Tamte, czyli tamte i ta, dobra. Zobaczymy z końcówką, o co chodzi. Czego ona tak psiuka. Dlatego chciałem zbiorniczek z wodą i z mydłem, wiecie. Trzeba szanować swoje zdrowie. Bo nie ma co ukrywać. A, przy okazji wam rzepak pokażę, w jakiej fazie jest. Wyrwiemy sobie nawet jednego, więc... Ee, czekajcie, kurde, to ten chyba. Ta chyba końcówkę zaraz wyrwiemy. No właśnie.
Dlatego chcemy zamontować dodatkowe filterki. Wiem, że może to nie pomóc, ale myślę, że pomoże. Tak to system wygląda. Pierwszy lepszy, żeby nie było, że wyrywam jakieś tam pojedyncze. Nie wiem, czy mi się uda. O, piękny, o, piękny korzeń. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Liczę teraz na to dorzucone. Szósty, siódmy, ósmy idzie. No piękny, piękny rzepaczek. Wyślę Damianowi, jak to wygląda. I bierzemy się, pryskamy. Nie ma czasu. Chwasty ładnie poschodziły. To same co u mnie, taki drobniutki. Więc czego tu chcieć więcej? No. Czego tu chcieć więcej? Bardzo ładny rzepaczek. System korzeniowy nie jest nadgryziony, nie jest jakiś popękany. Widzę, bor fajnie e, wygląda, więc e, liście już widać, że na piachach liście zmieniają kolor. Fosfor już nie, słabo się przemieszcza, dlatego rzepak się robi fioletowy, a na borowinie jeszcze cały zieloniutki. Dobra. No. Już nie, już ee, wszystko ok. Dobra. Oj kurde, zawsze zapominam, że to jest za wcześ, wcześniej jest ten. Eee, bo to po klinie idzie. Nie wiem dlaczego. Tutaj też sąsiad ma rzepak. Ale patrzę, odbił. Jednak ma odbił. Powiem wam szczerze, najlepiej mi się pryska. Chyba na pewno wszystkim, co nie? Jak nie ma nigdzie e, jeszcze nic posianego, tylko można sobie ładnie e, wjechać, zajechać i tak dalej, i tak dalej, co nie? Najgorzej, jak już coś posianego jest. Normalnie tabelka mi przeszkadza, żeby tam zobaczyłem taki przesmyk pomiędzy komputerem a belką, żeby tam dobrze rzucić okiem.
Okej, będzie. Pięknie, pięknie. Mówię, w zimie na pewno sobie też kupię dwustrumieniowe, dwueżektorowe, e, czy tam strumieniowe końcówki, bo to jednak robi robotę. No. Nie no, źle one nie wyglądają, tam ostatnia widzę przytkana. W przewodach, jak Damian coś kupił opryskiwacz, coś było na dnie. Normalnie filtr to chyba z cztery razy był czyszczony, non stop, cały czas. Coś, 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 coś. Wreszcie coś tam się uspokoiło, więc... Nie wiem, albo mi się to jakoś ten labrador gorzej zbierze od Damiana, albo nie wiem o co chodzi. U mnie to już tak widać bardziej po nim, co nie? I widać też, jak podpaliłem rzepak, no i... Znaczy tam tu z początku co mówiłem, to to wiecie. Trochę w lewo, trochę w prawo. Jeszcze wam załączę kamerę na tym ostatnim polu, jeszcze je kolejnym, e, jeszcze, jeszcze jedną opryskam i dopiero włączę tam kamerę na, na tym ostatnim. Jak wygląda właśnie rzepak na tej pięknej borowinie, co nie? I wtedy się zobaczymy. A tutaj kończę, więc... No jesteśmy już na końcu. No, samym końcu działek. No, znaczy inaczej. Na ostatnim polu. No powiem wam naprawdę, już ludzie to tak przesadzają, że to jest poezja. Dla mnie osobiście, ja, to jest moje tylko zdanie, mogę się mylić, mogę źle mówić, więc e, sorry. E, ja osobiście uważam, że wjeżdżanie na pole, no to naprawdę jak już naprawdę jest, jak mega jest potrzeba taka, co nie? Jeżeli nie ma takiej potrzeby, no to ja nikomuś nie wjeżdżam w pole, tak? E, oj, zaraz się rozwali ten.
Dobra, cztery. E, wjeżdżam na pole w ostateczności, no ale jak widzę, że jest posiane, no to staram się tego nie robić, bo uważam osobiście, że to jest trochę brak szacunku dla gospodarza, który tam, wiecie, stara się, stara sobie wydobyć jakiś tam areał z tego pola, tak? Ale jak widzę, że facet, no rzepak, schodzący nawet, a tu sobie zawracanki, tam wałami przepakowane, no to tak trochę nie powinno być dla mnie osobiście, tak? Ja wszystko rozumiem, można wjechać, nie ma problemu, wjeżdżaj, zawracaj. No ale wiecie, no raz, ee, drugi może, tak? Nie chcę tam kurde włączyć, bo tam jest kurde posiane zboże i, i nie wiem, jak ten belker się zachowuje, jak jest posiane zboże, czy on znosi, yy, pozwoli później pszenicy odbić. Teraz sobie włączę, bo wiem, że on tam nie sięga. Właśnie z takimi polami, z takim polem to jest najgorzej, bo tak kurde ani w pięć, ani w dziesięć. Rzepaczek bardzo ładnie poschodził, jest malutki, ale jest. Coś mi stuknęło. Kurde, czek, czekam aż słońce wyjdzie, bo bym chciał sobie fotę strzelić ładną. No i ogólnie mówię, no trochę cham, po chamsku postępuję tam. No w pinachę. Nie mogę, oprys- nie opryskam. Trudno, będzie mijaczek tak zwany. No, siewnik już będzie wyposażony w ścieżki, więc e, ścieżki będziemy robić. E, będzie można automatycznie, można ręcznie, to już jak ktoś tam uważa. Dobra, już mogę załączyć. Tam już ładnie ten. Kurde. Nie no, ciepłym dmucham. Miało zimnym dmuchać. Już mi się ciepło zrobiło. No i ogólnie ładnie idzie. Cieczy nawet git. E, mniej, mniej, mniej e, wlałem. Bo wiedziałem, że tak będzie. Tam za mocno śruba jest skręcona. Dlatego jest tak, a nie inaczej.
A, tam już nie wszystko sobie jak uważa, ładnie leci. No mówię, no nie wiem, czy widzicie na kamerze. Kamera tego tak nie odzwierciedla, widzę. Tak samo mojego pola i tutaj, więc... E... Dobra. Wysiądzie. Cofniemy od razu. Zobaczycie, jak ten rzepak Damianowi też wyślę. No, oj, Damian też ciekawy. Jednak borowina to jest borowina, wam powiem. Tu, gdzie tam rzepak złapał wilgoci, jest fajny, naprawdę. Tutaj widać pojedyncze te, że jest fajny. Eee. Zobaczcie, pyk, pyk, pyk. A tutaj co? Taki dopiero koniuszek, co nie? No ale ścieżki są, nie ma co się oszukiwać. Eee, Damianowi powysyłam. Niech tam widzi. Bo na pewno coś ciekawe jest. No i tak to właśnie wygląda. Źle nie wygląda, tragedii nie ma. Cieczy ile mi roboczy zostało. Zostało mi... A, trzysta litrów, więc idealnie. Nie, nie zostanie mi na kolejny hektar. Na trzysta. I tak go teraz chwasty przyhamują znowu, więc to było i tak głęboko robione, później agregat i znowu głęboko. Ale najważniejsze, żeby tutaj też chwasty te na miedzy zlikwidować. A, końcówka leci po tym, po tym, więc to nie będzie problemu, będzie ładnie spalone. Kukurydza sąsiada też jakaś tam jest, jest, no. Więc dzięki za wpadnięcie, widzimy i słyszymy się kolejnym razem. Trzymajcie się i do następnego, hej.